Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie na tej oto mapce. Jest to mapka z Simpsonów, więc bardzo ciekawa, szczerze mówiąc. Wbiłem sobie rano do Besa, patrzę, taka mapka znika za godzinę 34, więc postanowiłem sobie ją nagrać, bo wiem, że lubicie te mapy konkursowe, dlatego zobaczymy, jak się będzie grało na tej mapce. No tutaj widzę, że jest sporo krzaków, jest też dużo odbijaczy, dzięki którym idziemy w stronę tych krzaków, no to na pewno będą dobre jakieś postacie na blisku typu Shelka, El Primo, Bull, coś takiego, więc może Basem też w sumie, Bas też może być ciekawy, ale wątpię, szczerze mówiąc. Raczej lepsza będzie Shelka, Bull, coś takiego, więc zaraz zobaczymy, wybierzemy sobie jakąś postać i zagramy, ale jeszcze zanim zaczniemy, strzelcie łapkę w górę, moi drodzy, 5000 łapek w górę, jakbyście dobili pod tym odcinkiem, byłoby bardzo fajnie, ponieważ od jakichś 3 odcinków nie dajecie dobić 5000 łapek w górę, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał, aby być na bieżąco, nie przegapić żadnego odcinka oraz live'ika. Moi drodzy, lecimy po 250 tysięcy subskrypcji do końca wakacji. No i dobra, weźmy sobie może na początek tą Shelkę, więc sprawdzimy, jak się będzie grał Shelly. W ogóle ile mam skinów? Wiedźma Shelly, PSG Shelly, Srebrna Shelly i jeszcze Gwiazda Shelly. Kurczę, wciul dużo mam tych skinów do Shelki. No spoko, moi drodzy. Oczywiście jak coś kupujecie w sklepie, pamiętajcie o kodziku Panda. I co ciekawe, są nowe gadżety już. Tylko taki scam, że <laughs> są za gemy. Ja bym chciał, żeby były za monety, to bym sobie kupił i przetestował na odcinku, no ale cóż, niestety dali od razu za gemy. Może mi się pojawią za golda za jakiś czas, zobaczymy. Dobra, nie przedłużając, lećmy, moi drodzy, już z tą gierką, bo za długi wstęp już zrobiłem, nie wiem, ile czasu już gadam, ale czasami tak jest, jak się za bardzo rozgadamy. Nieważne, jest modyfikator szybszego biegania, okej, ciekawe, 2 power cuby na start, fajnie, nie wiem, czy każdy tak ma, czy akurat mi się tak udało. Wow, mega szybko chodzimy, w ogóle zapomniałem, że te modyfikatory aż takie szybkie są. No ale dobra, skaczemy sobie środek, myślę, bo nie ma na co czekać za bardzo. Ej, w sumie wszedłem sobie od razu od dołu, więc spoko. Okej, tu ktoś jest, jakiś Mortisek, chodź tu kolego, dobra, leżysz, bardzo ładnie. Mam prawie ulcika, jakiś El Primo tutaj. Ej, jak to śmiesznie wygląda, jakby było wszystko w przyspieszonym tempie. Oj kolego, oj kolego, oj mało brakło, szczerze mówiąc. Dobra. Tutaj są oczy tego kolegi. Wow, ile tu osób skoczyło. Dobra, nieważne, ja sobie tutaj poczekam na kogoś i zaraz wlecę. Dobra, siema, Karl, leżysz. O ty frajerze, ale uciekł skubany. Widzieliście to? Dobra, leżysz. <laughs> Ej, to było dobre, chłop sobie uciekł, ale i tak wrócił, bo nie miał po prostu jak tam żyć, gdyż była strefa. I ja chyba wygrywam pierwszą rundę, tak mi się wydaje. Tutaj mi się jeszcze udało porobić, bardzo ładnie. Tutaj jeszcze ktoś jest, tu jest jakiś dżin, dobra, pięknie porobiony, o to chodzi. Tutaj strzelę czy nie strzelę w to? Ej, nie mogę tu strzelić, jaki scam. Nie mogę tu strzelić.
Co to jest za scam? Nie wierzę w to. Dobra, weźcie tu, wyjdźcie czy coś. Ja nie mogę... Czekajcie, jak ja mam tu wejść w ogóle? Ja nie mam jak tu wejść nawet, halo. Jaki scam? Ej, ja tu nie wejdę. Ta mapa jest useless, nie mogę tu wejść. O dobra, wyszedł. Okej, git, bo bym go w życiu nie porobił, by wygrał na strefę, mi się wydaje, chociaż nie wiem, gdzie się zamyka ta strefa, ale możliwe, że w tych oczach. O ty frajerze, dobra, porobiony. Najsik, moi drodzy, pierwsza gierka szelką ugrana, bez problemu jakiegoś większego, więc spoko. Szczerze mówiąc, szelka tu może być ciekawa, więc jak macie misję na szelkę, no to możecie sobie użyć. Ja mogę sprawdzić, na co mam misję tutaj. No nie mam na jakąś żadną postać na blisko niestety. W ogóle mało mam misji, co jest grane? Ja tych misji nie robię, a tu mało co tych misji mam, szczerze mówiąc, więc ciekawa sytuacja. Ale dobra, przetestujmy sobie jeszcze baza. Generalnie jestem w trakcie wbijania baza na 1000 pucharków na live'ach. Możliwe, że już jestem bardzo blisko, bo nagrywam ten odcinek, jest czwartek, wy to widzicie w piątek, bo zawsze nagrywam dzień przed odcinki, ale moi drodzy, na live zapraszam. Najprawdopodobniej dzisiaj też był live, znaczy wczoraj dla was, czyli w czwartek wieczorem był live, gdzie sobie wbiłem tego baza. Jeżeli go nie wbiłem, to pewnie w piątek, czyli dzisiaj też będzie live o godzinie 19 z wbijania baza. A jeżeli baza już wbiłem, to będzie odcinek z grania w koszykówkę, bo na koszykówce też można sporo sobie pucharków podobijać. Zresztą Gale'a już mam na 800 pucharkach dzięki temu. No i teraz jeszcze myślę, że El Primo będę wbijał, może na 1000 go wrzucę, bo na solo też jest bardzo dobry El Primo. No zobaczymy generalnie. No ale zobaczcie, tutaj znowu Buzz radzi sobie świetnie póki co. Tutaj jeszcze mogę sobie podciągnąć się do tego kolegi. Okej, przerzucił mnie. O ty frajerzyno. Dobra, klepią, klepią, klepią. No nie, no ona mnie porobiła serio. No ale że oni mnie przerzucili do jakiegoś oka Simpsona i nie mogłem z niego wyjść, no to jest scam akurat. No tutaj ciężko było cokolwiek zrobić przez El Primo właśnie. Nieszczęsne. Ale cóż, tutaj jeszcze coś mamy. Okej, nowa mapa na koszykówkę. No te mapy to nie są jakieś mega różne od siebie, gdyż no tutaj tam jeden murek w tą czy w tamtą to w sumie mało co zmienia, bo zazwyczaj jak mamy te El Primo i tak dalej, no to wszystko to jest rozwalone. Jeszcze sklepik mamy nowy, może akurat... Jest! Mam gadżet! Ej, pokczamp, mówiłem, że nie mam gadżetu, akurat mi dali, więc kozaczek. Kupimy sobie gadżet do Rico. Może go nie będę testował w dzisiejszym odcinku, ale w przyszłym odcinku myślę, że sobie przetestujemy. Tylko możecie dać znać, czy chcecie, abym przetestował tylko gadżet do Rica, czy poczekać, aż będę miał ten do Sandy i też przetestować. No ten do Rico jest spoko w sumie, bo ten do Rico powoduje, że jakby dostajecie życie, jak odbije się od ścian kulka, więc to jest bardzo fajne moim zdaniem. Ale do Sandy jest taki średni. Zresztą ja już go testowałem, ale no po prostu w zwykłej giereczkę byśmy ją jeszcze przetestowali. Dobra, weźmiemy sobie teraz Bulla, zobaczymy, jak sobie Bullem poradzę, moi drodzy. No i tak jak mówię, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym przetestował dwa naraz, czy osobno.
Bo szczerze mówiąc, no ten do Sandy jest taki, no mech moim zdaniem. Jakiś super ton moim zdaniem nie jest. Zresztą, no tak jak mówię, ja już je testowałem. Co mi tak długo ładuje w ogóle? Dobrą mapę wybrałem? Tak, dobrą, wytyfy. Ładuje mi nie wiadomo jak długo, a to jest friendly gierka tak naprawdę, no bo tu nie tracimy pucharków, a ładuje i ładuje, no dziwna <laughs> sytuacja. Nieważne. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Zobaczymy, jak sobie poradzę tym bólem. No i na końcu, 3 par cube, aż nice. Na końcu jeszcze może zagramy tutaj El Primo. Ale dobra, najpierw zniszczmy sobie te power cube'y. Fajne jest to, że się tak szybko chodzi, szczerze mówiąc. To jest moim zdaniem bardzo fajne. Dobra, wlatujemy tutaj. Gdzie wlecę do oka? Nie, nie wleciałem do oka, dobra. Wow, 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 tu szelka, tam szelka. O kurde, ginę. No niestety, serio? No ledwo co doszedłem do tego środka, już zginąłem. Jaki scam w ogóle. No dobra, nieważne, no to przetestujmy jeszcze tego El Primo, bo widzę, że jest bardzo dużo El Primo. El Primo mam dopiero 707, bo miałem poniżej 700, dobiłem sobie na 700. Zresztą na tym odcinku chyba, gdzie pokazywałem wam, jakie są najlepsze postacie na koszykówkę i tam właśnie dobiłem te 700 na naszym, moi drodzy, El Primo. No i szczerze mówiąc, El Primo jest teraz bardzo dobry, jak wiecie, po tych zmianach, gdyż no jak ktoś mu zada damage, to jemu się ładuje ulti. Teraz te teamy na El Primo na solo są jeszcze bardziej potężne niż były, więc możliwe, że El Primo sobie wbije, szczerze mówiąc, bo ostatnio był post na społeczności, gdzie wam powiedziałem, że jak wbijecie tyle ile i tyle i tyle łapek, no serio, znowu mnie porobił, co to za scam w ogóle? Gram El Primo, ginę. Jedyne, czym wygrałem, to Szelka, więc dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz tą Szelką na koniec, bo widzę, że tylko nią potrafię grać na tej mapce. Zobaczymy, czy teraz znowu się uda zwyciężyć, więc tak jak mówię, ostatnio na społeczności dałem wam ankietę i się, znaczy nie ankietę, posta wam wrzuciłem, gdzie, moi drodzy, napisałem, że jeżeli będzie 7500 łapek w górę, to będę wbijał 40 tysięcy pucharków do końca wakacji. No ale nie wbiliście tyle, bo tam brakło chyba z... kurczę, nie wiem ile. Ojojoj, ale mnie tutaj poobijali. No i nieciekawa sytuacja. Brakło wam tam troszeczkę, zresztą wrzuciłem posta dokładnie o północy 1 lipca, że wam brakło trochę, więc nie będę wbijał 40 tysięcy pucharków, no bo żeście nie dobili progu. Chcę wbić chociaż 1,30 rank, moi drodzy, więc myślę, że w wakacje 1,30 rank wbiję. No i znowu mnie porobili. Serio? No najgorzej, co jest grane? Dobra, nieważne, ta mapa jest już jakaś dziwna teraz, ciężko jest cokolwiek ugrać, więc jeden rank 30 myślę, że wbiję, nie wiem, na czym to będzie, czy to będzie El Primo, Buzz, czy Gale, czy jeszcze co innego, zobaczymy, ale postaram się wbić i postaram się też wbić jakieś 36-37 tysięcy pucharków, nie jest to jakoś dużo, bo jeszcze jak wyjdzie Griff, to będzie jeszcze prościej, ale no nie chce mi się jakoś mega dużo wbijać, a 40 tysięcy tak czy siak wbiję, ale myślę, że nie będę jakoś specjalnie puszował w wakacje.
Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, kto jeszcze tego nie robi. Wbijajcie na mojego Instagrama, linka macie w opisie. Tak samo wbijajcie na mój drugi kanał, czyli kanał Panda Off. Zresztą dzisiaj o 16:30 będzie tam również odcinek, więc możecie sobie wbić i obczaić, moi drodzy. Zapraszam na live'iki. Trzymajcie się. Cześć!